O, coś się dzieje, moi drodzy, coś się dzieje! pięćdziesiąt sekund i coś się dzieje! Coś się, moi drodzy, zaczęło już dziać. Czyżbyśmy dolatywali powoli do celu? Czyżbyśmy, czyżbyśmy tutaj powoli dolatywali do celu? Hype, moi drodzy! Zaczyna się! Za chwilę dolecimy do celu! Time to destination! trzydzieści, moi drodzy, sekund, a lecimy! Czy my się jeszcze, moi drodzy, rozbijemy? Bo jakieś turbulencje się pojawiły. Mamy to, lecimy, dwadzieścia sekund. dwadzieścia sekund, moi drodzy, dwadzieścia sekund. piętnaście sekund, czternaście. I uwaga! dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. I uwaga, co jest? Co się dzieje? Co się, co się dzieje tutaj teraz? Lecimy. Uuu, zaczyna się, moi drodzy.
We're almost there!
Woohoo! Finally!
O tak, udało się. Co jest? Wow. O nie.
This isn't good.
Chyba nam się statek popsuł, a czyżbyśmy się mieli rozbić?
The ship just took serious damage and we are losing fuel rapidly. This is not a drill.
O nie, tracimy paliwo.
We need all hands on deck. We are pinging everyone with tasks to do them immediately.
O nie. Jedna sekunda, moi drodzy, została do celu. Teraz chyba musimy questy wykonać. Instant Meeting Crew. Tak, gdzie tego questa można wykonać? Lecimy. Gdzie go można wykonać, tego questika? Jak ktoś z was, moi drodzy, to znajdzie, to od razu go wykonajcie. Lecimy z tym. O, tu coś można zrobić. Dobra. Ja już to wykonam. Dobra, tutaj mamy wykonanego questika. Refuel the engine. To są te questy, które już były poprzednim razem, także musimy tylko znaleźć te pomieszczenia i będzie dobrze. Ale epicko, moi drodzy, ale epicko. Czekajcie, tutaj. Nie, tu jest siedziba, moi drodzy, główna dowodzenia. Czy tutaj coś trzeba zrobić? Nie. Tutaj nie. Tu już byłem. Dobra, chodźmy w takim razie tutaj. O, czekajcie, trzeba pościelić łóżko. Ale tu jest pościelone. Gdzie jest jakieś łóżko, które wymaga pościelenia?
Musimy znaleźć jakieś łóżko, które trzeba pościelić. Byłoby łatwiej, gdyby się pojawił ten komunikat, gdzie to trzeba zrobić. A tu jest zrobione. Tu jest zrobione. Tu już widzę, że patrzyliście też. Też jest zrobione. A, już ktoś to zrobił tego questa, dobra. Super. O, tam trzeba wykonać questika. Ale też już go chyba ktoś wykonał. Dobra, musimy jak najwięcej teraz tych questów robić. Zrobić wszystkie, żeby tutaj móc, moi drodzy, bezpiecznie wylądować. Tam gdzieś mi się wydawało, że była ikonka, ale chyba już zniknęła. Okej, zostało nam ostatnie zadanie. Ostatnie jedno zadanie. Update the ship firmware. Znaczy, chodźmy tutaj do góry. A tu już chyba ktoś to robi. Bo widzę, że siedzi na fotelu. Emergency meeting. Head to the meeting room. Dobra, akurat jesteśmy blisko. Mamy wszystkie questy wykonane. Lecimy, ale epicko. Czekam, moi drodzy, na graczy, ale epicko. I teraz to pewnie przyjdą, moi drodzy, Sabrina, Russo i D J. O tak, lecimy. Jeszcze jedna osoba. Siedzimy, moi drodzy, przy okrągłym stole. Normalnie niczym kiedyś rycerze. Jak król Artur normalnie. Lecimy. Jest i, moi drodzy, Sabrina, D J i Russo.
Wait, if everyone's here, why are we having an emergency meeting?
Emergency meeting? No to, moi drodzy, jakaś krytyczna sytuacja musi być.
Uh, must have been a false alarm.
Anyway, is it just me, or does it feel like the ship is speeding up?
Yeah, I think you're right.
Statek przyspiesza.
We should probably check that out.
Czyżby się rzeczywiście mieli rozbić? Chyba się rozbijemy, moi drodzy. Chyba się skończy tym, że się, rozbije, że się rozbijemy.
Meeting adjourned! I always wanted to say that.
Access denied? O nie! Nie mamy dostępu. No to, moi drodzy, jesteśmy naprawdę w krytycznej sytuacji.
Um, guys? Somehow the ship is going in the opposite direction of the old lobby!
I lost access to
Steering, and we're about to run out of fuel! What do we do?
But I haven't hit a million followers on Twitter yet. What am I gonna do?
Dobra, chyba się za chwilę rozbijemy. Chyba się za chwilę, moi drodzy, rozbijemy.
I'm too dumb for this. Do a barrel roll.
Panikują hości, moi drodzy. Co jest grane?
I mean, don't do a barrel roll. It's a bad idea. Don't do it.
Ale to jest epickie, moi drodzy. Epicki live evencik.
Wait, I see land.
To jest kontynuacja live evenciku.
What is that?
Z tego najpierw był koncert, ten statek, a teraz to, moi drodzy.
That's not our lobby.
Nie no, epicko.
We aren't landing! We're gonna have to jump!
Skaczemy? My też musimy teraz skoczyć? Nie, jest odliczanie jakieś. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Lecimy. Co się teraz tutaj wydarzy? zero, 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 zero. Czy tutaj się coś wydarzy? O, jest! Wywaliło serwery. Dobra, e, reconnect. Łączymy się ponownie z serwerem i to oznacza, że ponownie, nie, moi drodzy, że wleciał update'ik. Mamy to, let's go, moi drodzy, R B Battles, o tak. Wbijamy do gry. I jest już, moi drodzy, giereczka, jest już, moi drodzy, giereczka. Także wbijamy. O tak. Można już grać ponownie w grę. Niech się, moi drodzy, gra załaduje i zaraz zobaczymy, co będzie można, moi drodzy, tutaj robić.
Whoa. What is this place?
Wow! Ale epicko!
It's so beautiful.
Ale epicko!
It's like it was made just for us.
Whoa, look. There's a tournament bracket with an info console.
O, i tu może można głosować, tu będzie można głosować.
Players can view the event items and vote for who they think will win.
I portale do gier.
There's even portals to teleport to all the Season three games.
I miejsce na odznaki. I jest, moi drodzy.
Whoa, and there's a badge room just like last season where everyone can turn in their badges after each episode challenge releases. Oh, and look! The Winner's Wings three point oh item is locked behind the chains.
Wow, ale epicko to wygląda.
It's beautiful.
Jest, moi drodzy. Welcome to R B Battles Experience, Event Attractions, Portals to all participating games, Breaking, Voting and Catalog Prizes Console. O nie, wywaliło mnie.
This is R B Battles.
O tak, jestem ponownie w grze i wszystko działa. Jest, jestem w grze i wszystko działa. Return participating game badges to the badge room to unlock the Winner's Wings uh, two point zero. Find the three beads hidden in any of the participating games and return them to Mister Boring Swan in his lab. Mysterious Lobby. Explore the lobby and find the source of the concert invasion. Visit the three shops, the Outer City Shop, the Champion Shop and the Battle Shop. Play minigames to unlock sprays, effects and more. Tons of pets, find them in the outer, outer city. Nie no, epicko, moi drodzy. O co jest skina mi nie załadowało? Epicko, moi drodzy, epicko. Teraz damy sobie, moi drodzy, A F K. Czyli tutaj są portale do gier. Tutaj, moi drodzy, gdzieś jest ta tabelka, gdzie można, moi drodzy, śledzić, jakie są wyniki R B Battles. Gdzieś to tutaj było. O, też, moi drodzy, rozpiska eventu. Runda pierwsza. Półfinał i finał. Okej, epicko.
Epicko, moi drodzy. O, poprzednie miecze, moi drodzy, tutaj są. Ale to ładnie wygląda. O, poprzednie itemy, moi drodzy, jakie można było zdobyć. Nie no, przepięknie to wygląda. Przepięknie to, moi drodzy, wygląda. O, tu jest jeszcze, moi drodzy, kolejny floor. Ta floor tu. A, tylko do windy muszę wejść. A ta winda, moi drodzy, za chwilę tutaj zjedzie. A na razie, moi drodzy, trzeba poczekać. O, jest, jest winda. A, no, moi drodzy, floor two. I tu już byliśmy. Floor trzy. Uuu, tu jest to miejsce, gdzie można sobie robić zdjęcia. Elegancko. Epicko. Ale to epicko, moi drodzy, wygląda. Ile to musiało być pracy, żeby to wszystko zrobić. Jakie drzewo, moi drodzy, jakieś energetyczne, tak to wygląda. Wow. O, event badges, tam to jest, moi drodzy. Event badges, zaraz tam lecimy. Chodźmy sobie tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. O, tylko żebym nie spadł. Dobra, jestem. Mogę porozmawiać z D J-em? Mogę.
That robot over there is saying some weird stuff.
Co tu jest? Jakaś kłódka, coś tu trzeba odblokować. A purchase launchpad free. O, coś odblokowałem, ale czekajcie, tutaj coś jest. Co tutaj jest? A changing room. Teraz wbijamy gdzieś. A, battery pack. Jakieś pojemności, to mi do czegoś potrzebne będzie? Ile battlecoinów to kosztuje? Ja cię. To na razie sobie kupimy na ten, co mnie stać. A stać mnie na ten, także kupimy sobie go. Equip. Założyło mi go? Mam nadzieję, że tak. Dobra. O, tu coś jeszcze jest. O to. Co tu jest? A, są moje pety. Czy ja mogę tu fuzować pety? I uwaga. O, i teraz jest silniejszy. Uuu. Dobra, to poróbmy sobie to z tymi petami, które e, mogę. Muszą być trzy takie same pety. Okej. Zróbmy sobie to jeszcze w takim razie z tymi petami. Okej, mamy to. Epicko.
Dobra, i chodźmy teraz tutaj. Nie no, moi drodzy, epickie to jest. I gdzie teraz polecimy? Wow. Totalnie inne miejsce lecimy. A, zaraz spadnę. Okej, udało się, uff. Na szczęście dobrze wycelowałem. To jest, tutaj wróciłem. Aha, nie mogę tutaj bez mocy. Aha. Tu jest, tu jest ładowanie tej mocy? Gdzie ja mogę naładować moją moc? Nie, to jest głosowanie na minigry. Słuchajcie, tu jest sklep. Co my tu mamy? A, za robuxiki, moi drodzy, itemek. Okej, to jest chyba ta poprzednia waluta jeszcze. Sobie kupimy w takim razie to. Ruso, moi drodzy, maskotkę. Mam tutaj tych coinów poprzednich więcej. O, tam też jest jump pad, ale nie mogę opuszczać bez energii. A jak zdobyć energię w moim plecaku? Jak zdobyć energię w moim plecaku? A tu nie mogę tego na razie odblokować. Ale epicko, będzie trzeba, moi drodzy, teraz eksplorować to wszystko. A tu jest po prostu przejście. Ale chodźmy sobie tutaj jeszcze. A, fan arty. I miejsce chyba na inne jeszcze. A tu? O, tu jest Ruso.
The Hall of Fame as a skin changer? I can be, I mean, you can be any of the competitors. That's so cool.
Aha, mogę zmienić. A, mogę być kim chcę, tak? Dobra, bądźmy... Aha, za battle coiny. Dobra, to na razie może tego nie będę kupował. A tu już byłem, ale jak naładować energię plecaka? O, tu coś jeszcze jest. A, tym razem można sobie kupić tutaj tego pluszaczka, moi drodzy, ale to na awatara w Robloxie za piętnaście robuxików. A tutaj też już widzę, że kolejny, moi drodzy, itemek za robuxiki. Bright Juice Drink. Tutaj coś jest, być może będzie, tylko jest na razie zablokowane. No i to chyba wszystko póki co tutaj. Ale dużo ta mapa jest, naprawdę ogromna. O, tutaj to jest! Ta tabela uczestników. Tutaj ta tabela uczestników jest. I pisze, kiedy się kończy głosowanie. A to tutaj gdzieś w grze można głosować. No tu są gry, w których... A, tutaj chyba można głosować.
O tak, tutaj można głosować. A, i też jest opis itemków. Battle Beama aktualnie mamy. Ale go się już nie da zdobyć, bo nie widzę tutaj tych maszyn, co były podczas koncertu. R B Battles Chain, guess with an accuracy. Aha, czyli że pięćdziesiąt procent skuteczności musimy mieć. Albo więcej, żeby go zdobyć pod koniec eventu. Super. I potem trzeba tu wrócić, żeby go odebrać. A tu trzeba, moi drodzy, zwycięzcę, żeby dostać to R B B. Okej. Skrzydła na to dwanaście oznak, żeby te skrzydła zdobyć. Okej. Epicko. Te itemki możemy szukać w tych właśnie czternastu grach. Tak? Czy, czekajcie, czy dwunastu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Nie, nie, zaraz zobaczymy dokładnie, ile tych gier jest. Tylko dziesięć tysięcy osób będzie miało szansę zdobyć ten itemek. Tutaj też i ten też, okej. Czyli zaczyna się, moi drodzy. To jest za finał dopiero, to jest dla dziesięciu tysięcy osób za ukończenie finału, a tu dla trzydziestu osób. Ale epicki item. Lecimy, moi drodzy, żeby to zdobyć. A, a tu można głosować. Rozumiem, tu można głosować. Okej, to na razie tego nie będziemy robić, bo ja się chcę jeszcze zastanowić, kto y, tutaj może wygrać, jakie kto może mieć szanse. Także na razie tego nie będę robił. Ale będę robił na pewno dla was odcinek, żeby was poinformować o tym, y, że właśnie można, moi drodzy, głosować. No tu leave. Ile jest tutaj tych giereczek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście. I czternaście gra R B Battles. Raz, trzecie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, tak. I z grą czternaście, z grą R B Battles. Okej, super. Dobra. Epicko. I można już, moi drodzy, polować na te itemki. Także naprawdę kozacko się ten sezon zapowiada. Chodźmy sobie tutaj i tutaj chyba można kupić też energię. Tutaj. Słuchajcie, buty jakieś. A nie, to są jakieś specjalne buty. Okej. A tu można kupić to, tak? Tak. Czekajcie, wyjdźmy sobie stąd. Dajmy tutaj y, statystyki. A, Battle Coiny i Champion Coiny. A, a to za Battle Coiny jest, to ja to mogę kupić, moi drodzy. To ja to mogę kupić, bo ja mam dużo akurat Battle Coinów.
Ale to tutaj i tak na razie energii nie można mieć, ale te buty mógłbym sobie kupić. Te buty mógłbym sobie kupić już na przykład. Któreś z tych butów. Obojętnie które, bo chyba każde dają to samo, tylko po prostu są innego koloru. W kolorach, moi drodzy, jakie lubią tutaj prowadzący R B Battles. Dobra, weźmy sobie niebieskie, weźmy sobie niebieskie. Albo te. Teraz chyba nawet to będzie bardziej pasowało do mojego outfita. Tutaj świątecznego ten kolor. Gravity Boosta mi to daje, okej. Welcome to the Outer City Shop. The artificial sun under this lobby will pull uh, you back to the center if you try to explore beyond the middle lobby. We sell anti-gravitational power packs designed by Mister Boringsworth. You can charge a power pack by earning X P in minigames while it's equipped. Okay. Once you leave the middle lobby, your power pack will slowly deplete until it completely deactivates, at which point you will be pulled back into the lobby and will need to charge it back up in order to continue. Okej, w takim razie wydaję battle coiny na większą pojemność plecaka, bo mam bardzo małą pojemność plecaka. A jest tu jakiś Infinity? Czy nie? Jak będzie, to z jednej strony będzie fajnie, ale też z drugiej strony byłoby to pay to win i dużo osób mogłoby być złych, ale nie, nie ma takiego. A za dziesięć tysięcy... Kurczę, za dziesięć tysięcy jest. Za siedem tysięcy. cztery tysiące battle coinów. Dobra, kupimy go. Żeby mieć już więcej energii. I teraz zagrajmy sobie w jakąś mini giereczkę. I pozbierajmy sobie tą energię, żeby móc się tam, moi drodzy, dostać i zobaczyć, co tam będzie. Dobra, i teraz z taką ilością energii możemy iść sobie, moi drodzy, tutaj. I teraz już powinniśmy móc się tam dostać. Włączę A F K-ka. I co tutaj jest? Na pewno tutaj są coiny. Dobra, wylądujemy sobie tutaj. I jak ta energia schodzi? Wow, dosyć szybko chyba. O, tu jest jakaś skrzyneczka. O, super. Uuu, Champion Coiny dostałem. Epicko. Czyli tu można sobie Champion Coiny zdobywać i coiny. A tam jest jajko, można kupić. Nie wiem, jak się teraz tutaj dostać, do góry. No i spadłem. Wow, dalej lecę. A, i teraz jestem w lobby, ale co jest, jak ta energia szybko schodzi. Ale okej, już wiemy, co tam jest. Już wiemy, co tam jest, moi drodzy, już wiemy, co tam jest. Naprawdę epickie jest to nowe lobby. Mega mi się podoba. Mega mi się, moi drodzy, to lobby podoba.